Cześć, nie wiem, czy akurat śledzicie temat kredytów frankowych, ale ostatnio planowana uchwała Sądu Najwyższego na ten temat, no, musiała Wam się obić o uszy, chociaż między innymi z tego powodu, że Sąd Najwyższy prosił o opinię Rzecznika Praw Dziecka na temat kredytów, nie? Otóż ostatnio K N F złożyła swoją opinię, no i generalnie ona jest dosyć po stronie tutaj banków, kompletnie powiedzmy tam argumenty prawne i tak dalej, które mają decydujące znaczenie w sądzie, są pominięte. Natomiast pytanie, czemu też K N F wydał taką opinię? No otóż no, z prostej przyczyny, gdyż w nadzorze bankowym, nadzorze tym finansowym, to pracują osoby, które wcześniej pracowały właśnie w tych bankach. Więc no co, mają po prostu generalnie mówić, że to, co wcześniej robili, te wcześniej decyzje, które tutaj podejmowali, to są w jakiś sposób niemoralne, złe, niezgodne z prawem? To oczywiście, że nie. Też w ramach anegdotki, bo to w ogóle pod tą opinią się nie podpisał żaden prawnik z K N F-u. Też mogę powiedzieć, że ostatnio jak wprowadzali zakaz reklamy do ustawy o ofercie publicznej, również żaden prawnik no, nie chciał brać udziału w seminarium i wypowiadać się na temat tych przepisów, które K N F